Zły. Braciszku,
Wujeczku, nie masz ty szmatki na oczach, to?
A po co wyhodowałem sobie czarowne katarakty, a to są dzięcioł chyba. No dobra, fajtłapy, szmaty ściąg... Tadam! Połowimy sobie rybki!
Prawdziwe?
A co ty znowu knujesz?
Taka będzie imprezka, zjechało się całe miasto!
No rybcie moje rybcie, hop, siup na patelenkę.
Mówimy sum!
Mistrzu, nada się?
Nie! Prawdziwy mężczyzna nie splami się gadżetem! Ryba!
Wal śledzione!
Mówię wam, dzieci, rodzina jest najważniejsza.
Ale wuju, skąd ta nagła pewność, że jesteśmy rodziną?
Oj, weź, będzie bardzo miło. W życiu nie mówiłem w towarzystwie. Moje chłopaki nie chcą się ze mną bawić, to niby cudzysłów, nie jestem aż tak fajny.
Czy mi się wydaje, czy on chce, żebyśmy z nim razem?
Bystra panna, w nagrodę, nagrodę pocieszenia. Pa! Rodzinne kapeluchy wędkarskie. Sam wyszywałem. Wyobraźcie sobie, ja, wy, kapelusz i łódka, sami przez 10 godzin.
Może 8?
Będziemy sobie czytać dowcipy.
O, zgrabno!
Musimy się z tego jakoś wyplątać.
Potwór był! Potwora widziałem! Potwornie, potworny, straszliwy potwór! No, no ruszcie się, chodźcie, patrzcie! Potwór był! No!
O, dziadeczek troszeczkę oszalał.
Nie! Ja się naprawdę strasznie boję!
Ej, ty! Prosiłem, żeby nie straszyć mi tu klientów, ostrzegam cię po raz ostatni.
Ale ja mam dowody, ty synu marnotrawny! Się strzeżcie! Oto łódź przez potwora roztrzaskana! Macie on długie szpony i długo żyje i purcha wolność jak ten, oto tu. Puść mi na wiór roztrzaskał i pomknął niczym wiatr na wyspę groźną jak i... Syneczku, no weź mnie uwijać, no!
Uwaga, wszystkie jednostki. Trafił się świr na pomoście i to nie leci.
Proszę moją bujną brodę, idę sobie, śmieją się, że nie stary, świr, osadziłem się! No to po przygodzie. Dobra, do łodzi, jełopy, ruszamy na podbój wód.
Stifler, słyszałaś, co ten wariat powiedział?
O, na moją bujną brodę!
Nie, to drugie, to o potworze! Dziewczyno, zrobimy mu fotę, dostaniemy nagrodę i podzielimy się po połowie!
Po połowie? A nie można przed?
Głupia, dostaniesz 5 stów, starczy na różowe puchate, co tam se chcesz!
I co? Zatkało chomiczka? Mm. <laughs> Uuu, hej, hej, panowie! Patrzcie sobie, patrzcie, bo z dotykania nici. Rewelacja.
Mabel! Mabel!
Jestem! I nie dość, że jestem, to wchodzę w to jak bum tyk tyk.
Wujku Stanku, mała zmiana planów. Porywamy łódź na wyspę groźną jak nic i znajdziemy tego straszliwego, potwornego potwora.
Na potwora!
Na potwora! Na potwora!
Na potwora!
Na potwora!
Lapo! Nie moja scena.
Czy ja słyszałem coś o jakimś na potwora? No co tam brzydu, no. Skarabeusz! To co, wskakujcie do mnie, popłyniemy na potwora. Mam taki fajny ster, fajne krzesła i taki tam różny.
Dobra, dobra, chwila, trzeba to przemyśleć. Możecie sobie matolaki marnować czas na jakieś matolskie szukanka zmatolałych potworów, albo nauczyć się wiązać wiązły i połykać w całości robaki z waszym ukochanym wujkiem Stankiem. No, wybór jest prosty. Niewdzięczni. Zresztą co mnie to? Mam tu do towarzystwa wydedeszone resztki, nie umrę z nudów przecież.
Wyciągnąć kotwicę! Powiewać flagą!
Weź się ty potworze! Już my cię dorwiemy!
I wygramy ten fotokonkurs!
Dzieciaki, nie macie jakiegoś kremu z filtrem?
I zdobędziemy hektolitry z filtrem! Słuchajcie, żeby wygrać, musimy mieć doskonały plan. Myśleć, czemu nigdy nikt a nikt nie może złapać potwora?
Bo potwór zabija się w 7. minucie, a potem jest nuda. O matko, czyli co, ja zginę? O nie, nie zabijajcie mnie!
Nie, nie zabijamy. Chodzi o aparat. Powiedzmy, że przychodzi wielka stopa. Cóż, weź bądź stopą. Patrzcie, potwór, jaki wielki! O, gdzie mój aparat? A nie, nie, jest aparat! Ale bez filmu, jasne? Wystarczająco łopatologicznie?
Jasne, świetna prezentacja.
Dlatego teraz skupienie. Nabyłem 17 jednorazowych aparatów. Dwa w skarpecie, 3 za pazuchą, 4 na łebka, 3 dodatkowe w worku i ostatni kryje się w typie. Nasz kolega potwór nijak się nie wywinie. No dobra, drużyna, testujemy aparaciki? No i co? Wasz Dipper jest bystry, bo wszystko przewidział, zostało 16. 15! Ha, bardzo fajnie, ale weźcie nie kupcie tak szybko, co?
Głupie tak szybko co?
Nie!
Szybki jestem, dwa wyrzuciłem.
13. No dobra, nie jest najgorzej, zostało jeszcze 13. 12. Nie 13, 12.
Ale to taka Zabawa? Skoro chcieli wyrzucić aparaty, to fajne?
Nie! Spokój, spokojnie. Ty będziesz bocianim gniazdem, Sue zajmie się sterowaniem, a ja mianuję się kapitanem.
Ty? Ty na kapitana, no bardzo śmieszne. Ja wiem, kto ty na kapitana, ha? Mabel, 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 Mabel.
Kocham cię, siostra, ale chyba nie.
To ja chcę być współkapitanem.
Współkapitan, teraz to wymyśliłaś?
Och, ups.
Okej, wygrałaś! Bądź sobie współkapitanem.
To ja chcę być współ-współkapitanem.
Jako współkapitan mianuję się współkapitanem.
Uwaga, mówi pierwszy współkapitan. Współkapitanowie zadanie numer 1. Musimy zabić potwora. Oto wabik.
Próba ci nie otruje potwora?
Dozwolona.
Próba współdozwolona.
Próba współ-współ dozwolona. Jeśli tego się spodziewałem,